Kolej sierpień, zadanie trzecie, sierpień 2025. Liczba pierwiastek trzeciego stopnia z 24. Dodać pierwiastek trzeciego stopnia ze 192 jest równa. Dobra, musimy to sobie jakoś rozłożyć. Pierwiastek trzeciego stopnia z 24 możemy to sobie pomnożyć, zapisać, że to jest 3 razy 8. Pierwiastek trzeciego stopnia z 8, jakbyście chcieli, możemy to zrobić w ten sposób. O, możemy, nie musimy. Pierwiastek trzeciego stopnia z 8 to jest 2, a tu zostaje pierwiastek trzeciego stopnia z 3. Dobra, teraz mamy pierwiastek trzeciego stopnia ze 192. Spróbujmy to też podzielić na 3. Dlaczego na 3? Bo tu nam został pod pierwiastkiem trójka. No i w tych dwóch odpowiedziach, w sensie w jednej, też jest 3. Więc może to jest jakiś znak. 192 podzielić na 3 to jest 64. Czyli możemy to zapisać, że to jest 64 razy 3. Więc jakbyśmy bardzo chcieli, możemy to rozbić, że to jest pierwiastek trzeciego stopnia z 64 i pierwiastek trzeciego stopnia z 6. Z 3, przepraszam. Pierwiastek trzeciego stopnia z 64 to jest oczywiście 4 i tu są 3 pierwiastek trzeciego stopnia z 3. Teraz mamy to dodać, czyli to jest 2 pierwiastek trzeciego stopnia z 3 dodać 4 pierwiastek trzeciego stopnia z 3, więc to jest razem 6 pierwiastek trzeciego stopnia z 3. Odpowiedź C.